Dzięki współpracy z CaseHugiem aktualnie trwa konkurs. Do wygrania macie 10 skinów o łącznej wartości ponad 300 dolarów. Każdego z tych skinów możecie otrzymać jako gratis do doładowania minimum 2 dolarów z kodem LAMIANEKK. Aktualna lista skinów, które zostały, znajduje się na Discordzie. Powodzenia! A więc siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu. Na sam start przypomnę, że wchodząc z pierwszym linkiem w opisie otrzymujecie 10% doładowania oraz możecie sobie zgarnąć darmowe skrzyneczki, a także skinka. Przykładowo, dzisiaj damy sobie przykład 100 dolarków, przepraszam. Otrzymacie ich 110, 26 darmowych skrzyneczek, no i możecie sobie zgarnąć takiego oto skinka w giveawayku. Dodatkowo macie przeróżne metody płatności, także każdy znajdzie coś dla siebie. Zaczynając od skinów, możecie wpłacać PaySafeCardem, Blikiem, kryptowaluty, jeżeli ktoś ma, Google Payem, kartą kredytową, wszystko, naprawdę wszystko, co znajdziecie, każdy będzie miał coś dla siebie. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie do kolejnej skrzyneczki eventowej. Tak jak mówiłem, najbliższe odcineczki z CaseHuga będą się właśnie opierać na tych skrzyneczkach. Także skrzyneczka Monkey Business. Ile to kosztuje? 136, 25, 81, 109 dolarków. Prosta kwota do zapamiętania. Także lecimy sobie 109 dolarków i mamy Royal Drop. O kurde, tutaj można nam dużo rzeczy polecieć. A co poleci konkretnie? Gucik, kurde no. Ale 109 dolarków, bardzo fajnie, zarobiliśmy sobie, więc możemy sobie otwierać dalej. I co tym razem? Troszkę gorzej, 42. Oznacza to 1 do 1. Standardowo otwieramy sobie do 10 punkcików, no i później pójdziemy na Case Battle'a i wydaje mi się, że zrobimy tak jak w poprzednim odcinku z CaseHuga, czyli weźmiemy sobie na trybie Borrow zrobimy i tutaj też oczywiście wrzucimy sobie na Jokerze. Tak mi się wydaje, że będzie najbardziej emocjonująco. A na ten moment mamy 1 do 4 i znowu bardzo szybko no tutaj te skrzyneczki lecą bez profitu, więc to mnie leciutko niepokoi. No może Case Battle coś nam tutaj ciekawego sypnie, nie wiem, zobaczymy. Budżet mamy dość spory po poprzednim odcinku, kto oglądał, ten wie, co się wydarzyło. Nie będę Wam spoilerował, także jeżeli macie chwilkę, to sobie zobaczcie. A teraz mamy 1 do 7, co mnie bardzo załamuje. Dlaczego tak się dzieje? O, dwa royale. No i proszę, teraz coś dobrego. Jakiś Skeleton Knife Fade może? Czy nie? Okej, jest Nomad Fade za 1100. O kurde. No i tutaj na pewno mamy bezkonkurencyjnie profit odcinka. No chyba że Case Battle'a by nam się udało wygrać.
Dobra, mamy 3 do 7. Troszkę skrzyneczka się podniosła z kolan. Co prawda punktowo nie odda, ale za to profitowo odda. Naprawdę profitowo odda. Także bardzo, bardzo fajnie. Więc zobaczmy sobie, co jeszcze tutaj. Brakło 3 dolarków niecałych. 3 do 9 i czyżby to było ostatnie otwarcie? Chyba niestety tak. A więc dobra, no idziemy to, co lubię najbardziej, czyli Case Battle. Otwieraliśmy sobie dzisiaj skrzyneczkę Monkey Business. Skrzyneczka Monkey Business, no i jej możemy sobie dorzucić bardzo, bardzo dużo. Troszkę może <laughs> przesadzę, dodając 30 skrzyneczek, ale no trudno się mówi. Dobra. I teraz tak, weźmiemy sobie on i ile tutaj mamy w naszym budżecie? 2,5 tysiąca, czyli wygrana by była, kurde, nie wiem, czy ja chcę ryzykować, 25%, nie możemy 25%, ale 22 już możemy, możemy sobie 24 ustawić na 4 graczy, ale dzisiaj underdog. No i będzie to najdłuższa <laughs> bitwa, jaką kiedykolwiek robiłem na CaseHugu chyba. No ale dobra, no. Zaryzykujemy sobie, widzowie, naprawdę, zaryzykujemy sobie. O, nowy poziom nawet wbiliśmy. No kurde, 24% dostaniemy w przypadku wygranej, także jestem ciekaw, ile to będzie te 24%. Jak widać na razie, no nie zbliżamy się, no ale to spokojnie, 26 skrzyneczek jeszcze, także jest co otwierać. No szybko nam to przeleci w miarę. Bardzo mi się to podoba, że tak szybko się otwierają te skrzyneczki tutaj na CaseHugu, na Case Battle'u. Także nie będziemy tutaj zamulać. Lecimy sobie i komentujemy sobie szybciutko. Tutaj bot Fine wychodzi sobie na spore prowadzenie. Chciałem powiedzieć, że jestem blisko bota Batiego, ale jak widać, no niestety na razie wychodzę sobie na prowadzenie, ale w drugą stronę. O, bot Bati sobie też dropi. Bot Fine sobie dropnął znowu emeraldy. Każdy dropnął Karambita Lorka. To jest bardzo fajne. Bardzo fajna informacja. Oby teraz każdy dropnął sobie po drugim, oczywiście poza mną. Co prawda 400 dolarków tutaj różnicy, więc to jest w miarę łatwe do odrobienia. Tym bardziej patrząc, że jeszcze nie jesteśmy w połowie tej bitwy. Także no wszystko się tutaj może wydarzyć. Zwycięzca w ogóle ile na razie dostanie? Mamy, załóżmy, dobra, 10 tysięcy dolarów, 20, no czyli zwrot za bitwę już będzie. Zwrot za bitwę na pewno będzie dla zwycięzcy, więc teraz wszystko, co poleci, no to leci oczywiście do koszyczka z profitem, więc oby leciało jak najwięcej, ale nie dla mnie. I żebym to ja sobie wygrał. Ile mamy? 1700 różnicy między botem Horgą, a między nami. Jeszcze jest bot Bati po drodze, także niepokoi mnie to strasznie, bo patrząc na to, że zostało, no, jak widać 10 skrzyneczek, jeszcze dropimy sobie Nomada, no to jest tragedia, widzowie, jest tragedia, ale jeszcze dobra. Tutaj teraz bot Bati i bot Fine troszkę nas dogonili, ale został jeszcze bot Horgo, który sobie nic nie dropi, a ja sobie cały czas dropię coś drogiego i mnie to niepokoi. Sypnij mu coś, sypnij mu na przykład, nie wiem co tu jest, tego Skeleton Knife'a Fade'a, bo on w ogóle nie poleciał.
Ja dropię czwartego karambita. Jakbym grał klasika tą bitwę, no to bez problemu bym to wygrał, a jak widać, no ciężko. No nie, bym musiał dwie kosy sobie takie potężne dropnąć, także no w tym odcinku się niestety nie uda nam wygrać. No trudno, no. W poprzednim odcinku oddało, dzisiaj nie. No ale i tak jestem zadowolony. Bardzo przyjemna skrzyneczka, fajnie mi się ją otwierało. W jutrzejszym albo nie wiem, za 2 dni w filmie kolejna skrzyneczka, a tutaj ile profitu? 4500, nie. 27 razy, no coś koło, kurde, szybkie obliczenia. Coś ponad 5000 dolarów wyjdzie dla zwycięzcy, także no dwukrotność sobie zarobił. Ja chciałem, jak zacząłem mówić przed chwilą w sumie, no kolejne skrzyneczki będą na dniach się pojawiały na kanale, także dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i wpadajcie sobie w kolejny film. Siemanko!